Jesteś... Jesteś tylko tłustym, słabym pandą.
Nie jestem tłustym, słabym pandą. Jestem tłustym i bardzo silnym pandą.
Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Dzisiaj zagramy grubiutkim, słodziutkim pandą, a mianowicie chodzi o postać, jaką jest Akai. Akai jest tankiem, którym pójdziemy na pozycję Roam. Na ekranie wyświetla się build oraz emblematy, z którym dzisiaj, z, który, z którymi dzisiaj zagramy, a teraz przejdźmy do dalszej części odcinka. No dobrze, jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. Granger, Badang, Thamuz, Natalia oraz One One. W drużynie przeciwnej Akai, Odette, Harley, Gord oraz Popol and Kupa w naszej dru, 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 drużynie. <laughs> Jesteśmy na fontannie, kupujemy roaming bootsy, dodajemy sobie umiejętność numer dwa. Może być numer dwa, ma mniejszy cooldown. I lecimy pomóc naszemu junglerowi na początku zrobić swoją junglę. Za chwilę omówimy troszeczkę Akaja, natomiast na wstępie chciałbym podziękować osobom, które teraz wyświetlają się na ekranie za wspieranie kanału. Serducho dla Was. Twoje wsparcie pomaga mi szybciej rozwijać kanał i szybciej osiągać cele na kanale, które sobie zakładam, więc jeszcze raz wielkie dzięki, serducho dla Was. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do tego grona osób, zachęcam do kliknięcia przycisku wesprzyj, a jeżeli ktoś by chciał wspierać kanał bez wydawania pieniędzy, można to zrobić zostawiając łapę w górę. Łapa w górę jest za darmo, nic nie kosztuje, a za darmo to uczciwa cena. Dobijmy tutaj sto łap w górę w dwadzieścia cztery godziny, będzie mi bardzo miło. No i widzimy, że na środku posiadamy dwójkę sojuszników, a na górze niestety nie posiadamy nikogo, więc jako Akai Roamer nie powinniśmy iść na górę, no ale ktoś potrzebuje bronić tej góry, więc naszym zadaniem w tej grze będzie niepozwolenie Thamuzowi spuszować górnej alei. To jest nasz cel. A teraz omówmy troszeczkę, odrobinkę działanie Akaja. Akai po użyciu którejkolwiek umiejętności otrzymuje tarczę. Tarcza jest zależna od maksymalnego poziomu zdrowia, który Akai posiada. Dodatkowo trafienie wroga umiejętnością, zobaczcie, nakłada na niego, może ja wam to pokażę, o, nakłada na niego znak, taką pandę na górze nad nim, no i wtedy nasze bazowe ataki zadają takiemu przeci- oznaczonemu przeciwnikowi więcej obrażeń. Czyli z pasywki po użyciu umiejętności mamy tarczę.
No, możemy go załatwić. <laughs> Proszę bardzo. Kung Fu Panda. Więc z pasywki nasze umiejętności dają nam tarczę oraz nakładają na przeciwnika znak, dzięki któremu zadajemy większe obrażenia. Pierwszą umiejętnością daszujemy do przodu. Chodź, Harley. Harley, chodź. Pierwszą umiejętnością daszujemy do przodu, podbijając przeciwników do góry, których trafimy. Czy to się zabić? Uda się ją zabić. Ej, to jest... Ale załatwiony! <laughs> Ej, zajebiście. Pierwszą umiejętnością daszujemy do przodu. Jeżeli trafimy przeciwnika, podbijamy go, odrzucamy go tak naprawdę. No i zadajemy mu, takiemu przeciwnikowi obrażenia. Możemy użyć pierwszej umiejętności do zmiany. Czekajcie, bo załatwimy go raczej. Raczej go... Oj, może nie. Może go nie załatwimy? Nie załatwimy go, umrzemy niestety. Załatwił go Harley. Pierwszą umiejętność możemy również użyć do zmiany kierunku, jeżeli używamy naszego ultimate'a, czyli takiego jakby połączyć ulta z pierwszą umiejętnością. Naprawdę, aby zmienić się, aby szybko się ustawić pozycję, tak to można ująć. Więc tak, podrzucamy ich w powietrze na pół sekundy, zadając obrażenia. Pierwszą umiejętnością, koniec. Drugą umiejętnością podskakujemy, hop, uderzamy o ziemię, no i w obszarze wokół siebie zadajemy obrażenia przeciwnikom. Ale nam się udało uratować Harley'a, no to była zajebista akcja. Tutaj trzeba przyznać, że uda nam się uratować Harley'a. Nie wiem, czemu on się nie wycofa, skoro ma tak mało H P, natomiast bardzo ładna akcja. Więc drugą umiejętnością podskakujemy, zadajemy obrażenia wokół siebie oraz spowalniamy przeciwników na dwie sekundy, których trafimy tą drugą umiejętnością. To jest obszar wokół mnie teraz, w którym zadamy obrażenia, proszę bardzo. Hop, tak to wygląda. No i oczywiście dzięki pasywce mamy na sobie tarczę. Czyli podskakujemy, obrażenia i spowolnienie. Pięknie omówiona druga umiejętność. No i teraz czas na naszego ulta. Ultem, moi drodzy, nie wiem, czy uda nam się go zabić. Może nie. Skubany twardy jest, ale udało nam się go zabić. Dzięki naszej pasywce. Nasza pasywka naprawdę e, pozwala nam zadawać spore obrażenia z bazowych ataków. To trzeba zaznaczyć. Ale teraz pora na ultimate'a. Ultimate'em kręcimy się wokół siebie, odpychając wszystkich przeciwników, którzy do nas podejdą lub do których my podejdziemy. Odpychamy tych przeciwników do tyłu, zadając im obrażenia. Dodatkowo, jeżeli takiego przeciwnika odepchniemy, no i ten odepchnięty przeciwnik wpadnie w innego przeciwnika, to tamtego przeciwnika również odpycha. Zobaczcie, kręcimy się i możemy pierwszą umiejętnością, hop, zmienić pozycję, idealnie. No i jeżeli byśmy trafiali przeciwników, no to byśmy zadawali im obrażenia oraz odpychali ich. To widzieliście już, jak ratowaliśmy Harley'a między innymi. No i to jest chyba wszystko odnośnie naszego, naszej pandy. Naszej pandy, tak mi się wydaje, nie. Ponieważ jeszcze na ulcie, ważne jest zaznaczenie, że na ulcie, jeżeli użyjemy go, no to możemy sobie się repozy- nie repozycjonować, ale zyskać prędkość ruchu po prostu, dzięki czemu poruszamy się na ulcie szybciej. I to jest całe panda. Co jeszcze chciałbym dodać? Wydaje mi się, że to będzie istotne, aby dodać tą informację, iż gramy te mecze na klasykach. Gramy te mecze na klasykach, to nie są rankedy. Aj, ucieknie raczej. No, gdybyśmy mieli pierwszą umiejętność, może byśmy ją złapali, ale bez pierwszej umiejętności nie. E, gramy te mecze dla klasykach. Dlaczego? Ponieważ nie gram tankami, to po pierwsze, no a po drugie nie gram Akajem. Ja być może na początku kilka razy grałem Akajem mojej kariery e, z Mobile Legends, natomiast e, <laughs> nie, już nie gram więcej Akajem. Z tego względu, że po prostu bardzo mało gram tankami. No i uważam, że gdybym poszedł Akajem na rankedy, pomimo tego, że jest to bardzo prosta postać, no to mógłbym strollować grę. No bo jednak ja jestem graczem, który gra marksmanami, A D carry. No i zobaczcie, bardzo potężne obrażenia zadajemy dzięki naszej... Dobra, blokujmy, blokujmy. Udało się zabić pięknie. Bardzo potężne obrażenia zadajemy dzięki naszej pasywce. Tak naprawdę z bazowych ataków to jest naprawdę interesujące, bo nawet nie, nie, nie wiem, nie jestem w stanie określić, czy nie zadajemy dwa razy więcej obrażeń z pasywki dzięki znakowi nałożonemu na przeciwnikowi, na przeciwnika, niż z naszych normalnych bazowych ataków, więc warto, warto atakować przeciwników oznaczonych. Dobrze. Wydaje mi się, że postać mamy omówioną. Wydaje mi się również, że idzie nam całkiem nieźle, ponieważ jesteśmy dwa, jeden, siedem. No i warto, w ogóle ja nie powiem grać tutaj na tym, wiecie. Co ciekawe, zobaczcie. Jest sobie Thanos na ulcie i on nam bardzo mało robi. On dużo obrywa, dosyć sporo obrywa. No i oczywiście my na ulcie też możemy sobie tutaj uciec. Ale wskoczyła pod wieżę. Wow, nasz Purify zadziałał. Nie Purify, tylko Petrify. Tak, nasz Petrify również jest ciekawą zależnością, ponieważ pozwala nam fajnie zaatakować przeciwników, na przykład tak pod wieżą, lub po prostu przytrzymać przeciwnika w miejscu, kiedy nasza drużyna będzie go zabijać, lub my będziemy go zabijać naszymi bazowymi atakami, więc jak najbardziej to jest spoko. Akai nie jest fighterem, to warto zaznaczyć, że pomimo tego, że zadaje obrażenia z pasywki, nie jest to fighter, Akai jest tankiem. Akai jest tankiem i to dosyć potężnym de facto tankiem.
Czy Van Van umarła od tego miniona? Hm, ciekawe. Więc tak, warto zazna-, warto zaznaczyć, że Akai de facto nie jest fighterem, nie zadaje obrażeń, Akai jest tankiem i to tak naprawdę potężnym tankiem, ale warto również zaznaczyć, że wygląda na to, iż przeciwnicy, przeciwko którym gramy, również są tym razem bardzo słabi. Dobrze dla nas, dzięki temu byliśmy w stanie fajnie omówić tutaj postać bez większego wysiłku. Czy uda nam się uratować? Nie uda nam się uratować niestety sojusznika, ale zabijemy Van Wankę, prawda? Van Wanka definitywnie umrze. Dokładnie, idealnie. Ja też miałem w pogodowie już powoli pierwszą umiejętność i Petrify, więc i tak by umarła. Niestety nie udało nam się uratować sojusznika, więc build, w którym gramy, daje nam dużo H P. Tutaj mamy tysiąc osiemset H P, tutaj mamy osiemset pięćdziesiąt, tutaj akurat mamy mało, tutaj kolejne tysiąc, tutaj kolejne tysiąc, więc mm, życie u Akai jest bardzo istotne, ponieważ dużo jego umiejętności opiera się właśnie na procentowym, na procentowym, yy, zdrowiu. Czyli im więcej zdrowia mamy, tym Akai staje się silniejszy. Tak to de facto działa. Tutaj niepotrzebnie ultowałem. Jest trzy, jeden, dwanaście, więc jest bardzo, bardzo dobrze. No i, i dobrze. No i dobrze. <laughs> No i dobrze, jak jest bardzo, bardzo dobrze. E, więc fajniutko. No i przeciwnicy się poddali, więc mamy pierwszą grę omówioną. Postać. Bardzo prosty meczyk. Szczerze liczę na to, że drugi będzie troszeczkę trudniejszy, więc przejdźmy do drugiego meczu. Let's go, baby. Let's go! No dobrze, jesteśmy na fontannie, kupujemy roaming bootsy i ponownie lecimy pomóc naszemu junglerowi lub junglerowi, bo za chwilę mnie w komentarzu zje-, zjecie, o, soulson, nie mówi się jungler. No ja przecież wiem, mordeczki, że nie mówi się jungler, duszyczki, ale tak mówię, bo tak fajnie brzmi, więc pomóżmy naszemu junglerowi, e, zabrać blue buffa, no i będziemy obstawiać, e, kroczącą roślinkę niedługo, która będzie tutaj na górze, ponieważ chcemy, żeby to nasza Karina właśnie zrobiła, dlatego postaramy się obczaić to. Mm, wydaje mi się, że Odette powinna już stąd pójść, no i mam wrażenie, że to znowu nie jest mecz na wysokim poziomie, chociaż bardzo bym chciał, not gonna lie. Ajajaj, prawie! Prawie, słuchajcie, prawie uda nam się ukraść. To byłoby spoko. Natomiast no, mam takie dziwne przeczucie, że ten mecz znowu jest na niskiej dywizji. Ym, czy to dobrze, no?
Okej, nasz sojusznik został zjedzony. Nasza Karina została całkowicie zjedzona niestety. Mm, więc może się pomyliłem? Bardzo możliwe, że się pomyliłem. Nie wiem, zobaczymy. Spróbujmy go załatwić. Nie załatwimy go. No okej. Bardzo możliwe, że się pomyliłem i że ten mecz faktycznie jednak będzie ciekawy. Zobaczymy, co mecz przyniesie. Ja no również podjąłem decyzję niedawno, że chciałbym, słuchajcie, nagrywać każdy mecz jeden raz, o ile, o ile tak to można nazwać, czyli bez względu na to, czy mecz będzie przegrany, czy wygrany, czy będzie dobry, czy słaby, chciałbym wam go pokazać. Spróbujmy zgankować Brodiego na dole. Wydaje mi się, że to może mieć sens. Badang już nas odkrył niestety, więc Brody prawdopodobnie się wycofa. Albo nie. Szkoda, że my zabiliśmy. Z całą pewnością wolałbym, aby tutaj Brodiego... Wolałbym, aby tutaj Brodiego... Chciałbym pójść na żółwia, ale... Chodźmy na żółwia, drużyno. W każdym razie wolałbym, żeby nasza drużyna zabijała Brodiego niż my. Dobrze, udajmy się na żółwia. Wydaje mi się, że zdążymy dojść tutaj Lancelot. I uda nam się załatwić również Lancelota. Nie wiem, dlaczego my zabijamy. Nie wiem, skąd mamy takie potężne obrażenia. Natomiast yy, chyba jednak ten meczek będzie leciutki. De facto w każdym razie chciałbym powiedzieć, iż właśnie tak jak mówię, zdecydowałem się również na to, aby wrzucać prawie każdy mecz, który po prostu uda mi się nagrać. Takie moje pierwsze podejścia, z tego względu, że jak nie wrzucam pierwszego podejścia, to później mam problemy, aby nagrać, tak jakby czuję, że to jest takie udawane, że ło, soulson tylko wygrane chce wrzucić. No nie. No nie, no mogę wam wrzucić przegrane mecze, chociaż z reguły te przegrane mecze są troszeczkę słabsze, jak na przykład robię zero dwanaście, <laughs> de facto wygląda to słabiej, natomiast uważam, że i tak będzie to przyjemne. W każdym razie tutaj zapowiada się na to, że wygramy ten meczyk. Jakby pierwsze wrażenia w tym meczu są takie, że będzie easy. Bo zobaczcie, co robi na przykład taki Lancelot. On nam nie zadaje obrażeń. Ja nie wiem, czy to Akai jest taki potężny. Serio, nie wiem, czy to Akai jest taki potężny, że przeciwnicy nie zadają nam obrażeń, czy po prostu przeciwnicy są słabi. Może być jedno i może być drugie. Zobaczcie. Oj. Oj.
No i właśnie, zobaczcie, to jest takie dosyć interesujące. Może dobra, jak wstaniemy, to wam powiem, więc szybkie cięcie. Okej, wstaliśmy. No i zobaczcie, jest tak coś takiego, że wydaje mi się ten mecz, że jest bardzo prosty. A później idę gankować dolną aleję i umieram. I mam takie, może ten mecz nie jest wcale taki prosty. Ciężko mi to określić, bo być może po prostu ignoruję przeciwników. Lekceważę, tak to można ująć. Przez co umieram, no ale zobaczcie, gdzie jest ten Brody. Mega mocno się wysunął, więc przy dobrej wbitce byłbym w stanie go zabić raczej, tak uważam. Więc ciężko, ciężko określić, czy to przeciwnicy są słabi, czy jednak po prostu mają swój styl gry. Tak to ujmę. Nie wiem, ciężko określić. No wydaje mi się, że, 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 że są słabi. Mam takie wrażenie. No ale z drugiej strony umarłem na dole. Więc czy to oznacza, że ja również jestem słaby, czy jednak po prostu zbyt mocno zlekceważyłem przeciwników? No, z pewnością jedno i drugie. No ale zobaczcie, jak on, oni się mocno wysuwają. No, to jest mocne wysunięcie się, które mogą przypłacić życiem. No ale może ja się nie znam. Dobrze, spróbujmy. Nawet nie wiem, co zrobić. Być, być może udać się na środek, ponieważ widzę, że tam nasza drużyna umiera i uratujmy Cici. Mordziu, wycofaj się, masz mało H P. Nie będziemy się z nim bić. Spokojnie, ja tylko tu wieżę bronić. Więc śmiało możesz się wycofać. No, przez Akaja ciężko przejść. Jest to grubiutka panda. Nie powinienem się cofać. Dobra, ej. Czy my dostajemy ten speed? Dostajemy speed, zobaczcie. A, ucieknie nam. Cholipka. Nie wiem, czy pandą jest sens się też bić. W sumie zadajemy trochę tych obrażeń tutaj. O, pięknie, oberwała w łeb, nice. Badang nas oczywiście nie załatwi. Pięknie podbity. No i udało się zabić przeciwników. Nice. Mamy już Guardian Helmet, co pozwala nam regenerować H P, zobaczcie, po dwieście mniej więcej za sekundę ult, więc gdyby... No i pięknie, udało się załatwić przeciwnika. Możemy dalej pchać. No, z pewnością możemy dalej pchać. Chciałbym zniszczyć wieżę. No i nice, udało się załatwić kolejnego przeciwnika. No, jak widzicie, mecz zapowiada się dosyć prosto. Spróbujmy wlecieć w Brodiego, nie ma sensu. Chciałem z ulta wlecieć w Brodiego, ale nie wyszło.
To była ładna akcja. To była ładna akcja. Niemniej Dyrroth również robi dosyć ładną akcję, ponieważ pcha nas na górnej alei. Jeżeli nikt nie będzie bronił górnej alei, no to ten Dyrroth nas dosyć mocno otworzy. My jesteśmy dwa jeden siedem, no a Dyrroth otworzy dwie wieże. Nie, tylko jedną wieżę otworzył, dobrze. Drugą raczej nam się uda wybronić, tak to wygląda. No i raczej Dyrrotha też również zabijemy jako panda. Nie jest w stanie nam zadać żadnych obrażeń. No to jest to... Hmm... No mam takie wrażenie, słuchajcie, że mm, te mecze... Mm, no nie będę wam ściemniał. Mógłbym, wiecie, udawać, że te mecze są jakoś tutaj ultra zajebiste, ale mam wrażenie, że przeciwnicy nie dowożą. Mam wrażenie, że w tym meczu przeciwnicy nie dowożą. Ja lubię wyrównane mecze. Uwielbiam mecze wyrównane. Tutaj no widać, że no nie robią nam przeciwnicy zbyt dużego problemu. Więc czy to warto? No nie wiem. Ciężko określić tak naprawdę. No bo nie wykorzystujemy pełnego potencjału Akaja, w sensie... Uratujmy Cici, ale to wszystko, co możemy zrobić. No... Hmm, być może Akai jest tak bardzo silny, że ja po prostu nie czuję, że przeciwnicy są tak potężni. No nie wiem, no nie, no wydaje mi się, że nie. Moim zdaniem przeciwnicy tutaj nie dowożą. Zobaczcie. No zobaczcie. Że z drugiej strony nam nie biją żadnych obrażeń. No i pytanie, czego to, czym to jest spowodowane, że przeciwnicy nie biją nam żadnych obrażeń? Czy to jest spowodowane tym, że Akai jest tank, tank, tak tankowaty, czy tym, że przeciwnicy <laughs> nie mają golda? No wcale tak w goldzie źle nie stoją. Ej, no pięć koła mniej mają, no dobra. No dobra, no mają te pięć koła mniej, no co ja wam powiem na to? No mają mniej, mniej, mniej pięć koła, no. No przegrają to raczej. Dobrze, udajmy się na Lorda. Chyba że to jest ich taktyka. Uśpić czujność i zabić. To jest bardzo możliwe. Dobrze, zobaczmy, co tu się wydarzy. Jakaś zasadzka może? Jest tutaj Badang, który sobie się cofnął. No może nie... Nie wiem. Nie, nie będę oceniał. Zobaczymy. Czas, czas pokaże. Czas pokaże, czy wygramy, czy nie. Brody puszuje na dole, a my możemy zabrać Lorda. Z pewnością możemy zabrać Lorda. Z Kariną... Oj, nie wpadłem w niego. Dobrze. Z pewnością z Kariną zrobimy szybko tego Lorda. No a po Lordzie e, polecimy sobie wycofać się i na dolną aleję, bo widzę, że przeciwnicy wybrali technikę split pushu, gdzie Dyrroth próbuje nas puszować na górze, Brody próbuje nas pchać na dole. Brody raczej otworzy kolejną wieżę na dole, ale to będzie jego ostatnia wieża.
Ponieważ umrze. <laughs> Boy, nice. Natomiast mecz y, przez ten split push zaczyna zapowiadać się wyrównanie i to jest spoko. Spróbujmy wlecieć na środkową aleję. Dlaczego odpaliłem ulta? Bo mogę z pierwszej umiejętności doskoczyć. Udało się załatwić przeciwnika, nice. No i to jest raczej wygrana. Czwórka przeciwników nie żyje. Idziemy z Lordem, cztery jeden dziesięć statystyki. Odette opuściła mecz. Ale nie szkodzi. No zobaczcie, on nam nic nie robi. Oj, nie, nie, nie! Huh, żyjemy, dobrze. No i jak widzicie, ten meczyk spoko, no mamy omówionego Akaja. <laughs> Tak jakby fajnie, że uda nam się wygrać, ale uważam, że przeciwnicy nie dowieźli w tym meczu. Zobaczmy w innych odcinkach, czy przeciwnicy dowiozą, a na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki pięknie za poświęcony czas. Mam nadzieję, że działania Akaja troszeczkę wam przybliżyłem. A teraz klasycznie do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.